Cześć, witajcie, z tej strony Bartek Espor. Dzisiaj mamy odcinek z Minecrafta już kolejny w naszym świecie i pokażę wam zmiany, jakie nadeszły tutaj w naszej serii. Słuchajcie, schodzimy sobie na dół i mamy, tutaj zbudowałem, spędziłem nad tym czas i słuchajcie, tutaj też zrobiłem, bo tutaj miałem tą kopalnię, tylko tu zrobiłem, już reszty nie robiłem w ogóle. I słuchajcie, jeszcze jest jedna rzecz. I słuchajcie, będzie opening na kanale, będę musiał jeszcze, mam 14 skrzynek, a ma być 19, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. I słuchajcie, tutaj mamy, sobie zrobimy leżaki. Oto takie leżaki. Tu takie coś. No i słuchajcie, mamy tu, chyba że jeszcze tu jeden. No i słuchajcie, mamy leżaki. I to nie ma już więcej zmian, ale dzisiaj no może sobie trochę drewna pozbieramy. I chyba, nie wiem, możemy coś zrobić, ale chyba że zrobimy fajną taką farmę. Słuchajcie, trochę ten zmarnowałem na to, zmarnowałem łopatę po prostu, ale też będę dzisiaj sobie chcę tutaj sobie nasiona zgarnąć. Jak wam się podobają odcinki, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście. Jak wam się oczywiście filmy podobają. Nie, czemu nic z tego nie wylatuje? W sensie, zachęcam do subskrybowania tego kanału. I słuchajcie, opening się pojawi na kanale, jak po tym filmie zostawicie 3 łapki w górę, to opening będzie na kanale.
To będzie w sumie do tej pory największy opening. Za dużo ziaren nie ten, ale wystarczy na razie tutaj jedno ziarno będziemy mieli. O tutaj sobie gdzieś, o tutaj na przykład posadzimy. To jest woda. Dobra, słuchajcie, mamy. Ja zrobię cięcie, aż sobie trochę tego ziarna pozbieram. Słuchajcie, zebrałem tylko 6 ziaren, więcej nie zebrałem. No i teraz lecę się przespać do domku. Słuchajcie, opening powinien być chyba, tak mi się wydaje, że będzie chyba 19 skrzynek, czy nie, tylko nie to. Dobrze, ja zrobię, nie no, znowu muszę cięcia. No dobra, to tylko pająk chyba. O nie, dobra. Pokonałem chyba już wszystkie. Co? Co jeszcze? Nie, to tak mówię. Nie, no i gdzie ty masz potwory? Aha, ten. Tutaj niepotrzebny gościu. Dobra, szybko sobie biegnąć, bo nie ma potworów. Nie, nie. Dobra, słuchajcie, ja idę posadzić sobie już tutaj te nasionka. 6 ich jest. I jeszcze sobie przypalę tutaj oto żelazo. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli. Co byście chcieli sobie, co bym miał wybudować tutaj na tej mapie. Jestem ciekawy waszych pomysłów.
I słuchajcie, no możecie ten mówić, co mam ten wybudować. Słuchajcie, mogę wszystko wybudować. No i ten muszę niestety zamiast tego no to kobla tu podstawić. I słuchajcie, chyba pozbieram sobie trochę drewna. Pozbieramy. Słuchajcie, trochę tego drewna pozbieramy, a na następny odcinek trochę pobudujemy. Jak napiszecie w komentarzu, co mam budować. Maksymalnie mogę wybudować jakieś dwa domki lub coś. Ale na pierwszy odcinek, w sumie napiszecie pod następny odcinek odcinku z Minecraft. Ja będę musiał jeszcze te deski, te normalne, brzozowe, znaczy dębowe będę musiał jeszcze pozbierać. No i słuchajcie, wtedy będziecie mogli pisać w komentarzu, ale może jakaś osoba może napisać, albo możecie napisać na następny odcinek, co mam, co mam wybudować i słuchajcie, ja to wybuduję tutaj w tej wiosce. Chyba zaraz będziemy kończyć z tym zbieraniu drewna i kończyć też odcinek. Słuchajcie, ten odcinek już trwa 7 minut. No słuchajcie, jeszcze zachęcam subskrybować kanał. Już to mówiłem, ale powiem jeszcze raz, bo niektórzy może przewinęli sobie ten początek. Ale słuchajcie, subskrybujcie kanał. Lecimy po 30 subskrypcji. To jest nasz cel. Na razie mój cel. I myślę, że wy też chcecie mi wbijać subskrypcję. Trochę sikierki już poszło.
Więc słuchajcie, zaraz sobie to pozbieramy. Tu piesek, może w następnym odcinku, jak wypadnie z... Co mnie bije? O nie, to zombiak. Nie mogę pieska uderzyć. Dobra. Muszę sobie tu miejsce zrobić. Słuchajcie, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawicie suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. I ja się z wami żegnam do następnego odcinka.